14 grudnia będzie ingres nowego arcybiskupa Adriana do Archikatedry Warszawskiej. To zawsze jest koniec pewnego etapu, w tym wypadku prawie 18-letniego etapu mojego bycia w diecezji warszawskiej, ale nie ten koniec jest najważniejszy, tylko początek, który się rozpoczyna wraz z przyjściem nowego arcybiskupa i dlatego jesteśmy pełni najlepszych myśli i życzeń, które kierujemy do arcybiskupa Adriana, żeby w tej nowej archidiecezji, do której przychodzi z Katowic, odnalazł swoje miejsce, swoje szczegółowe powołania na różnych odcinkach życia Kościoła i miasta, bo jest to miasto stołeczne, i żeby jak najlepiej, najwspanialej służył Kościołowi Warszawskiemu na da Bóg najbliższe 20 lat, jeżeli tak Pan Bóg będzie chciał.